Witōm was piyknie, roztōmili. Dzisio wōm wyrzōndzym ô tym, że niż prziszoł strōmek, to była podłaźniczka. Do Godnich Świąt jeszcze trochę kapkã czasu, ale taki tekst tukej mōm na pozoryndziu, no tōż to posłuchejcie. Jak mocie to moji fulani radzi, to mi dejcie palec do wyrchu, subskrybujcie mōj kanał. Dziynkujym piyknie. Dzisio mało gdo se poradzi wystawić, coby na Godni Świynta niy było dōma przistrojōnego strōmka, co stoi w kōntku izby. Strōmek już downo wyloz z chałup, a stawio sie go we wielkucnych magazynach, becyrkach, urzyndach a na holicach. Strōmek prziszoł na cieszyńskōm ziymie ôd niymieckich wanielikōw. Dziepro we 20. wieku sie zaczło strōmki stawiać do polskich chałup. Hańdowni, niż prziszoł strōmek, stawiało sie do kōntka izby taki diduchy, sie na to prawiły. Diduch to bōł ôkłocek ze słōmy, ôbilo, reżu abo owsa. Diduch to było cosik podobnego do strōmka, a robiło sie go dycki ze słōmy, kierōm gazda wymłōcił na poczōntku żniw. Stawiało sie go dycki kłuskami dołu, do dłażki, w izbie, kany sie wilijowało. Wierziło sie, że diduch dowoł urodã na grōncie, a ludziōm dowo zdrowi. Przeganioł aji złe moce. Ale jeszcze hańdowni sie wierziło, że diduch to je umrzik, bo kiejsi znaczył to samo co dziod, to znaczy przodek. Tōż sie go stawiało kole stoła, coby umrzicy mōgli pospołu jeść z familijōm. Diducha sie dzierżało w chałpie aż do Szczodrych Godōw, kiere mōgły być przez 12 nocy. Tōż jak sie podziwōmy na kalyndŏrz, kiery mōmy dzisio, to diduch stoł w chałpie ôd Wilije do Trzech Krōli. Słōma była dycki potrzebno na dziedzinie, tōż musiała być w chałpie i na Gody, a na Wilije. Skyrs tego sie wieszało po ścianach roztōmajte ozdoby, kiere sie z ni robiło. Gor gwiozdy a krziże. Robiło sie z ni aji dziady. Pozwijane pynczki słōmy, z kierych sie puczyło małe figurki. Wierziło sie, że słōma dowo urodã na grōntach, a zdrowi dlo familiji. Inakszy było ze sianym, bo ôno symbolizowało masztal, we kierej sie bezmala urodził Jezus. Kupa zwykōw już dzisio ludzie zapōmnieli. <clears throat> Mało gdo wiy, czymu pod stołym, przi kierym sie jodało Wilije, stawiało sie zieleźne wieca, kosy a czynści ôd pługa. Robiło sie tak, coby krety niy robiły dziur na grōntach, kany sōm posiote zorka. Wiōnzało sie porwozami a łańcuchami rogi stoła, coby chlyb sie dzierżoł chałpy.
Na stōł przed Wilijōm sie dowało siano, a suło sie zorka ôbilo na ôbrus, coby na rok była uroda a zdrowi. <clears throat> Niy stawiało sie po chałpach całych strōmkōw, ale yny jejich wyrszczki abo gałynzie, kiere sie wieszało na wyrchu pod powołym. Prawiło sie na to podłaźniczka abo podłaźnik. Podłaźniczki sie wieszało gor w Goraliji a na cieszyńskij ziymi. W inkszych rejōnach sie na niōm prawiło sad abo wiecha. Zwyk wieszanio <clears throat> podłaźniczki prziniōśli bezmala Wałasze, kierzi wandrowali po całych Karpatach. A czymu sie na to prawi podłaźniczka? Bo w rzeczy gōroli podłazić kogosik to znaczy iść do czyjsi chałpy z winszowanim. Tōż jak gdosik kogosik podloz, to mu prziniōs szczynści. Tyn, gdo podłazi, to je podłaźnik. Kiejsi to bōł tyn, gdo piyrszy prziszoł winszować na Godni Świynta. Podłaźniczka miała chrōnić chałpã, chlyw, masztal a familije prociw złym mocōm, prociw urokōm, a swobodnym dziołchōm miała dać szykownego chłopa. Gazda, co chcioł urzazać podłaźniczkym, musioł iść do inkszego świata, do lasa. A w lesie dycki było kupa złych mocy, zazrakōw a morōw. Gazda musioł ukraść z tego świata zielōny wyrszczek abo gałynzie. Wierzyło sie, że to je symbol żywota, w kierym ni ma nimocy a złych wiecy. Podłaźniczki sie wieszało dycki na szczodre gody. Wiązało sie na nich ôrzechy, ozdoby z papiōru, pierniki, jabka, gwiŏzdki a pierściōnki z ôpłatka, na kiere sie prawiło światy. Podłaźniczki sie wiązało porwozym pod powołym, tōż szło ich spuścić, jak sie chciało z nich zjeść ôrzech abo jaki piernik. Je jedna gorolsko pogodka, skiel sie wōbec wziyna podłaźniczka. Jedyn niedźwiedź chcioł sie pokłōnić Dzieciōntku Jezus, tōż złōmoł szumnego smreka a go niōs. Ale strōm bōł wielkucny, tōż co chwila musioł stanōńć, a bōł cały sfuczany. Raczy go smyczył za sobōm. Szoł przez potoki w gorach, a co sie smrek zamoczoł we wodzie, to potym hned na nim woda zamarzła, a cały bōł ôbsuty takimi małymi kryształkami, co ône sie we słōnku świeciły jako diamynty. Uwidziały to rybki, a sie im to spodobało, tōż skoczyły na smreka. Potym tego szumnego smreka uwidziały ptoszki, tōż sie na niego tyż posiadały. Niedźwiedź tego smreka przismyczył przed Jezuska, tōż do dzisia sie stawio strōmek w izbie, a ôzdobio sie go roztōmajtymi świecidłami. Takowne pogodki wykłodały ludziōm, skiel sie wziyna podłaźniczka, a niyskorzij aji strōmek, na kiery sie prawiło Boży Strōm.
Uschniętej podłaźniczki sie nigdy niy wyciepowało. Drobiło sie jōm a dowało gowiedzi do żranio, abo sie zakopywało na gruncie do bruzdy, coby była uroda. Podłaźniczka a strōmek ôznaczały żywot, bo były zielōne. Na strōmku ôkrōm roztōmajtych ôzdōb sie prziczepiało jeszcze aji świyczki. Potym sie zaczło używać świateł na elektryke, bo przeca ôd świyczki sie mōg lachko chycić strōmek, a i cało chałupa. Hańdowni sie wierzyło, że ty światła to je pamiyńć ô tych, co umrzili, bo we Wilije, we Szczodry Dziyń, tyn ôgiyń mioł pokazować duszōm umrzikōw, kany majōm iść ku swojij chałupie a ku swojij familiji. Tyn ôgiyń <clears throat> mioł aji chrōnić przeciw roztōmajtym nimocōm. Dzisio wieszōmy na strōmku bōmbki, ale hańdowni sie wieszało czerwōne jabka a ôrzechy. Jabko to bōł symbol rajskigo ôwoca, kierym byli kuszyni Adam a Ewa, a miały prziniyść zdrowi a urodym. Ôrzechy miały prziniyść familiji siłę, a coby sie wszyscy mieli dobrze. Hańdowni, jak jeszcze Wilija była wieczerzōm, kierōm sie jodało za dusze tych, co umrzili, to jabka, fazole a groch to było jodło dlo duchōw umrzikōw. Lańcuchy, co sie wieszo na strōmku, to je symbol zniewolynio przez grzychy, a hańdowni to bōł symbol tego, że cało familija sie dzierży kupy. Strōmek, jak sie go postawi w izbie, <clears throat> to potym kole niego sie toczy cały żywot familiji. Tak jako kiejsi kole podłaźniczki.